Cześć! W ten słoneczny, piękny dzień zapraszam Was do nadmorskiej miejscowości Wisełka. Charakteryzuje się ona ciszą i spokojem w porównaniu do innych nadmorskich miejscowości. Posiadam tutaj e, piękną działkę budowlaną o powierzchni trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt cztery metry kwadratowe. Uzyskałem już e, warunki zabudowy na budowę dwóch domów jednorodzinnych. Działka otoczona siatką. Właściciele zrobili nawet bramę wjazdową, także wszystko gotowe pod budowę. Za moimi plecami jeden sąsiad. Także masz już pewność, że to jest ostatni sąsiad, który tutaj będzie, ponieważ działka graniczy z Wolińskim Parkiem Narodowym, więc nikt już nie, uzys- nie uzyska zgody na, na budowę domu. Dwie drogi dojazdowe. Górą od ulicy Świerkowej, dołem tuż przy jeziorze Wisełka od ulicy Warnowskiej. Błażej Salamon, W G N Nieruchomości Szczecin. Do zobaczenia na prezentacji.